Drogi widzu, droga widzko, na początku witam Ciebie serdecznie i zachęcam do subskrybowania, do lajkowania, do komentowania oraz dzwoneczkowania naszych filmów. Dzięki temu będziemy mogli się znacznie szybciej rozwijać i tworzyć dla Was te pyszności. Zapraszam na film. Siemano, witamy w ten sylwestrowy dzień. Dzisiaj mija równo trzy lata od momentu powstania tego oto małego, cudownego kanału. Przywitaj się.
Witam.
Całe życie muszę uczyć.
No nie wiem, kiedy mam się odzywać, bo cały czas nadajesz.
Jak tak to się odzywasz bez powodu, tak jak teraz na przykład? I, i, a...
Jak bez powodu? Nie bez powodu, bo muszę się wytłumaczyć, bo czekam, aż y, nadejdzie taki odpowiedni moment, żebym powiedziała witam, a ty zawsze w nieodpowiednim momencie.
Już cię ludzie podsumowali. Już cię ludzie podsumowali.
Ciebie też, bucu.
Kochani, trzeba zrobić... Jak ty powiedziałeś na mnie?
No, że jesteś buco, bucowaty.
Proszę, proszę. Yy, trzeba coś zrobić z tym, tą moją dietą. Raczej braku diety.
Na zdrowie.
Prawda, dziękuję.
Prawda.
Dlatego, że no weź człowieku schudnij, jak tu taki piękny boczuś leży przed tobą i właśnie on będzie bohaterem tego odcinka. Zrobimy boczek z przyprawą Drwala rolowany. Będzie on zawijany w folię celulozową, dlatego że jest bez...
Skóry.
Brawo! No znasz się trochę, ci powiem. Znasz się troszkę. Troszkę przebywasz tak w towarzystwie, co tutaj coś robią, to ty widzę, że już coraz więcej kumasz, coraz więcej.
W odpowiednim.
Nie tylko będziesz wędzić kiełbasy.
Wygryzę cię stąd.
<laughs> Pogryziesz. I jo. I teraz tak, ten boczek jest taki dość gruby i żeby go zrolować, to tak nie bardzo, nie? I musimy go sobie tak przeciąć, ale nie dociąć, żeby książkę z niego zrobić taką. Ale nazwałem, co? Ale jeszcze wam muszę pokazać jedną rzecz. Tu mam taki wyszczerbiony talerz, ale właśnie on jest najlepszy do ostrzenia noży. Tu, oto. Bierzemy nóż i powiem wam tak. Ja to zauważyłem u Chińczyków w Warszawie. No mówię jak jest. W restauracji. Wyjął tą kosę, co kebaba kroił i po talerzu jechał. Mówię, co ten robi? Podsuń się i pokaż, jak to słychać ten zgrzyt. Jakbyś, jakbyś o schody ostrzyła. Kiedyś tak się...
No, identycznie babcia kiedyś ostrzyła.
O co, o schody?
O schody, no.
Naprawdę powiem wam, że to daje bardzo wiele. A więc to jest najprostsza metoda na ostrzenie noża. Ten nóż jest nieco dłuższy niż ten boczuś. Ładny, taki półtora kilogramowy. Mówiłem, ile waży? To teraz mówię, jak nie mówiłem.
Nie wiem.
I zaczynamy go ciąć, powiedzmy, w połowie. Nie docinamy.
Ładnie to wychodzi tam równo?
No tak sobie.
Tak czy nie?
Dobrze, dobrze. Tak ostatnio jak tą mielonkę przekroiłeś.
Dobrze, dobrze. Dobra, już mi tam mielonkę wypominał.
Krzywo wszystko.
Tak robimy. O.
Tu się nie docięło.
Będziemy peklowali na sucho, czyli posypujemy solą i tą magiczną moją przyprawą. Nie docinamy. O. Coś takiego. Nóż nam potrzebny nie będzie. Przekładamy boczuś tu. I teraz będzie można go <laughs> zwijać. Tak jak teraz. I półtora kilograma, tak jak powiedziałem. Przesunę go sobie do ciebie bliżej. Odmierzamy sobie dwadzieścia gramów peklosoli na jeden kilogram. Czyli jeśli mamy go półtora kilograma, to potrzebujemy peklosoli trzydzieści gramów. I tyle właśnie sobie. A, poszło, dobra. Myślałem, że będziesz musiała po ścierę lecieć. trzydzieści gramów peklosoli. Przydużo. O, trzydzieści gramów peklosoli. Opruszamy go tam jak... Yy, zaraz, jeszcze momencik. Zaraz to sobie i tak poroz, porozcieram, bo przygotuję sobie od razu przyprawę do kiełbasy Drwala. Tą przyprawę każdy zna. I tej przyprawy jest dziesięć gramów na jeden kilogram, czyli jeśli jest półtora, to piętnaście gramów. Ale generalnie tu nie ma jakiejś proporcji tak wyliczonej jak na kiełbasę, dlatego że yy, to ma być takie popruszone, a nie jakieś... Ale ja dam piętnaście, a co? O, i mamy piętnaście. Zamykamy. Ale aromat, o masakra. Masakra. Yy, tak, to jest to. Tutaj jeden pieprzyk, wagę wyłączamy, bo szkoda bateryjki. Wszystko w tych czasach drogę. Byś musiała po bateryjkę jechać. Tak. Chcesz coś powiedzieć?
Już się powstrzymałam w ostatniej chwili.
No to dobrze się, się powstrzymujesz czasami.
Że wszyscy widzą, że ty tutaj tylko nic nie robisz, tylko na tym, na tym filmie się pokazujesz.
Proszę. Tu. Co? Że, co?
Wszystko.
Że co robię?
Zakupy ja, nic nie robisz. Zakupy ja, wszystko ja. I sam jeszcze to potwierdzasz na filmie.
I sam jemy jeszcze to.
No i jeszcze właśnie sam jesz.
O Boże, Boże, co ja mam za żywot. Masakra. Ktoś chce mnie adoptować? Chętnie.
Powiedz, czy ja cię trzymam na siłę?
Jak nie?
Przywiązałam cię tutaj, czy jak?
Tylko mi idź, ile razy mówisz. Rozprowadzamy w miarę równo.
No bo ty byś drugiej takiej głupiej nie znalazł już.
Ja. I odwrotnie.
No wzajemnie, dlatego już jesteśmy na siebie skazani.
No. Tak. Się męczę tyle lat.
Rozprowadzamy pięknie, w miarę równomiernie. Skręcimy sobie to na dwadzieścia cztery godziny. Po dwudziestu czterech godzinach, moi kochani, yy, przyjdzie tu jeszcze... Przysuń się, ja to przyniosę teraz. Nie będę robił tego po dwudziestu czterech. Zawsze mi pomylisz. Oczy...
Ja wiedziałam, że tego nie wziąłeś.
Oczywiście to jest niekonieczne, ale można dodać, więc ja to dodam. Żelatyna, która nam to pięknie sklei, dlatego że to będzie folii i te żelatyny tak tyle, żeby po prostu nam to skleiło na sto dwadzieścia procent. Można jutro, ale lepiej to zrobić dziś, bo jak już to tak sobie wstępnie skręcimy, to już tego rozkręcać nie będziemy. Teraz te, tą deseczkę ułożę tak i ciasno w miarę to rolujemy.
I co, i to tak będzie leżało do jutra, zrolowane?
Tak będzie leżało do jutra, a co? I tu jeszcze po wierzchu będzie można solą nieco posypać. Tak, dokładnie, tak jak powiedziałem. A jutro, zobacz jaka piękna roladka. No powiedz, szczerze, tak, tak szczerze.
A to musiałby się odwrócić, żebym szczerze mogła powiedzieć. Nie wiem, czy...
Masz, oglądaj.
Nie, bo jest dziura w środku, nie jest ładna roladka. Potem się rozleci.
Oj się czepiasz, ci powiem.
No bo puściłeś to, to musisz zwinąć.
No to bo, bo, bo puściłem i teraz mi roboty narobiłaś tyle, że... Ja to i tak to jest tylko po to, żeby się to peklowało.
No bo...
Tylko chciałem ci pokazać, a ty już nie, bo jest dziura w środku. To jest tylko na...
No to po co mnie pytałeś o szczerą opinię? Trzeba było się nie pytać, to bym nic nie powiedziała.
Dobrze, że to... Dobrze, że tak mówisz. Lepiej teraz? Zobacz.
No to nie wiem, bo nie widzę.
Masz. Nie ma dziury?
No jest, ale mniejsza, dobra.
No patrz, no patrz.
No dobra.
No.
Jak do peklowania tylko to.
I teraz, dobra, do michy to. W misce to posypię lekko peklosolą z góry.
Ale to już się nie będzie waga soli zgadzała.
O Boże. Delikatnie to posypujemy, żeby tylko to popruszyć i... A ty to mi zawsze mieszasz. I jutro będziemy z tym działać dalej, bo ta folia celulozowa, która przepuszcza dym, bo będziemy ten boczek wędzić. Oczywiście siatka, do tego dwunastka, żeby nam to dość ciasno ścisnęło, żeby nie było dziury. Do jutra. Wszystko przygotowane do dalszych czynności. Tu jest ten boczuś, proszę bardzo. Tak wygląda po dwudziestu czterech godzinach. Tyle tam tych soczków pysznych, pachnących puścił. Yy, aplikator, siatka, folia celulozowa. Od niej zaczniemy. Rozkręcam sobie Powiedzmy tyle, co ta wytarta deseczka. Tyle, jak ty myślisz, moja operatorko? Będzie?
Wystarczy chyba.
No.
I tak coś tam popsujesz jak zwykle też.
Wiesz co? Już mnie od razu
Ale nie, nie od razu, no to po prostu stwierdzam fakt.
fakt. Na boczek, albo tu, o. Deseczkę sobie ułożymy tak. O, tak mniej więcej na środku. I teraz pokażcie mi ten boczuś. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Ja go rozwinę, żeby nie było, że jakaś dziura będzie. Co? Patrz, jak te przyprawy wszystkie.
No.
O Boże, coś pięknego.
Weź miskę odsuń.
Odsunę, odsunę. I teraz sztywno, najsztywniej jak tylko się da. To znaczy najciaśniej, ale zapach. O Jezu. Nie, ja go zawijam odwrotnie. Czekaj, nie tak będę zawijał. Ciasno, żeby wszystko nam się pięknie posklejało. Tak, jak to właśnie czynię. Co?
Bo tu, tam jest tłuste i ono będzie odwrotnie, tak jak miałeś zawinięty.
Odwrotnie miałem zawinięty. Zawsze na, pomylisz. Każdym razem. Tak to jest. Tym pomyleniem.
Jeszcze.
Co jeszcze?
Tak bardzo to, o, tu w tym miejscu jak zawijasz, to tak od razu o, jeszcze.
Co? Patrz, jaki fachowiec się znalazł, zobacz. Ja to ścisnę spokojnie.
No tak, bo ja to widzę z tej strony i ja widzę, że
Ty źle widzisz. W ogóle masz problemy ze wzrokiem, zauważyłem tak ostatnimi czasy. Sztywno, ciasno, aż normalnie będzie. Proszę bardzo, wszystko ciasno. Podoba ci się?
jeszcze nie wiem. O, no, ale i tak rozwiniesz to teraz.
E, e. Co rozwiniesz? Nie, teraz e, zrobię to tak, że tu posunę. Tu, poczekaj.
O Jezu, tylko nie popsuj.
Żebym miał jeszcze dwie ręce, nie?
Tak.
I od razu folijka. Sztywno, robimy takiego cukierka. Folia przepuszcza dym, tak jak wam powiedziałem. Pięknie, sztywno. Tutaj te przyprawy troszkę nam powyciekały, ale to nic, nic to nie przeszkadza. Sztywno, bardzo, jak się tylko da. I już wam pokazuję, o co mi się rozchodzi. Kolorek będzie wspaniały, mimo wszystko, że... Widziałaś, jak się skleja?
Mogłeś to trochę tym tłuczkiem jeszcze rozbić.
Co robić?
Mogłeś tym tłuczkiem rozbić w środku.
Tłuczkiem to nie wiem, czy ciebie nie będzie trzeba, słuchaj. Tak mi się wydaje. Wiesz co? I teraz tak.
Tu.
A czemu tak robisz?
Słuchaj mnie, ja wiecznie żył nie będę. Słuchaj mnie.
Już go rozwinąłeś, czy nie jeszcze?
Co rozwinąłeś? Nic nie rozwinąłeś. Słuchaj mnie, ja ci to powtarzam. Ja wiecznie żył nie będę.
A dlaczego tak krótko obciąłeś to?
Dlatego, że tu będzie wylot.
Czego wylot?
Yy, mięsa. W sensie takim, że po prostu te soki, jak będą jakieś coś tam, to będą wykapywały.
Ale tak to... Ale on był taki, taki piękny, soczysty.
Co? Będzie soczysty, bo jest od boczków. I teraz tak, siateczka dwunastka przygotowana. Ona jest bardzo, bardzo...
I tak będzie dziura.
Patrz.
No bo się rozwinął trochę w środku.
Co się rozwinęło?
No, boczek.
O Boże.
A ta siatka to wiesz co.
Mam ja tu kobitu. I teraz tak, skręcamy to ciaśniutko. Aż normalnie oczy wyszli. Bierzemy, tu mam. Widzisz, co tu mam? Klips.
A,
Nie taki klips, jak były kiedyś. Wiesz, wiesz jakie klipsy były kiedyś? Nosiłaś takie?
nie nosiłam jeszcze.
Pewnie jo. Chodź, pokaż, jak to będę zaklipsowywał. I ściskamy tu. Tak. Proszę. O. Teraz to odcinamy tyle, bo ja zawsze odcinam te farfocle, bo to jest nie po mojemu. To pójdzie na złom. Za chwilę to sobie będziesz mogła spokojnie posprzątać. Widzę, że już nie możesz się doczekać.
Tak, już nogami przebieram.
Już nogami przebierasz. Haczyk. I tak wygląda moja rolada boczkowa sylwestrowa.
Niżej troszkę.
Teraz podpalamy wędzarnię. Jest sobota, więc kilowaty są tańsze. Jutro jest sylwester, czyli jak dziś sobota, to jutro niedziela, sylwester. I wędzimy to dość długo, dość pięknie. Dobra, wygrzewam wędzarnię. Wędzarnia na pięćdziesiąt stopni. Tutaj w tym przypadku, jeśli chodzi o ten wspaniały, piękny boczuś, oj piękny, to nie trzeba go osuszać, bo jest folia na zewnątrz, tylko go lekko podgrzewamy z pół godzinki i puszczamy dym. Wędzimy z rębkami buk, olcha, e, taka mieszanina. No i tam myślę jakieś cztery do pięciu godzin w porządnym dymie. Temperatura pięćdziesiąt pięć stopni będzie podczas wędzenia. No właśnie, więc tak to będzie wyglądało w późniejszym etapie. No a później oczywiście jeszcze parzenie, ale to już zupełnie później.
Dym już zasuwa. Temperatura pięćdziesiąt pięć stopni. W tym momencie podskoczyła do siedemdziesięciu czterech. Przy którymś tam wędzeniu wspominałem o tym, że jak zmieniamy z nawiewu na termoobieg, to temperatura na chwilę podskoczy, a później o, już siedemdziesiąt trzy. Równa się do tej, <coughs> o Boże, dym wyleciał, do tej na zielono, więc tak to wygląda. O, fu. Termoobieg włączony. Widać, jak się kręci. Piękny ten boczuś, o Boże. I weź, człowieku, schudnij. Dobra, wędzimy. A, jeszcze jedno. Tutaj właśnie, tak jak Wam wspominałem, przy pakowaniu tego boczku, od góry tą folię ściąłem, od dołu również. To jest tak, że i dym lepiej nam dojdzie do wewnątrz, do środka, mimo wszystko, że przenika przez folię. To jest jedno, a drugie, jakby coś tam miało kapnąć, to nam będzie kapało, będzie miało którędy kapać, nie będzie nic blokowało. Ta folia oczywiście tu na bokach jest, ona będzie zabezpieczała przed wysuszeniem, skóry nie ma też przed jakimś tam niechcianymi rzeczami. Dobra, wędzimy cztery pięć godzin, tak jak mówiłem, w temperaturze pięćdziesiąt pięć stopni. Światełko i pięć godzin równiutko co do minuty minęło. Proszę bardzo. Kiedyś ktoś pytał, jak długo zrębki wytrzymują, a więc cały czas ten sam pojemniczek. Tak to wygląda. Dobrze wygląda. Ojej. I zabieramy teraz do parzenia. Parzyć będziemy w temperaturze siedemdziesiąt pięć stopni. Ja nie będę przebijał tego do jakiejś tam temperatury wewnątrz, po prostu zrobię to po swojemu, czyli siedemdziesiąt pięć stopni, godzina dwadzieścia. Studzimy i jutro testujemy, więc do gara z tym. Wreszcie. Ja dodałem wczoraj zdjęcie tego pięknego boczusiu, jak sobie wisiał na grupę i chodzi o to, że ludzie się pytali, czemu folia celulozowa? A to temu, bo to jest boczek bez skóry i w tym momencie ten tłuszcz, który tu jest bezpośrednio, bezpośrednio, nie ma skóry na nim, jest osłonięty właśnie tą folią. I tak, powiem Wam, że i co niektórzy się zastanawiali, a półgęsek, jakieś tam wołowina, a to zwykły boczek wieprzowy zwijany, rolowany z przyprawą drwala, a więc kroimy i próbujemy, bo już się nie mogę doczekać.
Mm. Odezwij się, bo nie wiedzą ludzie, że czy jesteś.
Jestem, a dlaczego?
A, no nie, nie wiem, może telefon sam lata, już tam się oferują, co niektórzy mi statyw wysłać.
Jak zawsze jestem.
To co, gdzie go dziabnę? Tu chyba go dziabnę, nie?
To było po to, żeby mnie nie było już.
Nie, nie chcą cię?
No nie chcą mnie niektórzy.
Ważne, że ja cię chcę.
Ojej.
<laughs> Tu cię, tu przekroję, nie? I to od razu zjem sobie na miejscu. I teraz się wszystko wyjaśni, kochani moi. Raz, dwa, trzy.
Pięknie wygląda.
A jaki zapach. O Boże. Coś pięknego. Od razu tą siateczkę można ściągnąć i brać się za jedzenie. Boże, wreszcie. Taki grubszy?
Czekałeś na to.
Grubszy?
Grubszy, grubszy.
Tyle może chociaż, co? Mój Boże. Czekałem na ciebie tyle lat. Na, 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 na. Okej. No, obierajmy tą folijkę. To schodzi dobrze, jakby ktoś się o to martwił.
Ty to byś i z folią zjadł.
Ja wiem, że <laughs> nie wiem, jakby to się strawiło. Ale powiem tak. Albo. Mm-hmm. Tego się spodziewałem. Boże. Przepyszne. Mm. Odpływam.
Ojej.
No.
To ci już.
No, na drugą nóżkę. Gdzie już? Grubsze będę kroił.
Ja nie wiem, po co ty to w ogóle kroiłeś. Trzeba było sobie tako, jak batona.
Po nowym roku dieta.
No dokładnie.
Nie mówiłem jeszcze po którym.
Jeszcze w nowy rok pojemy, ale już po nowym to jeden film w tygodniu i wystarczy.
Tak. Patrz.
Potem musisz to wszystko jeść.
Widzisz to? Czy ty to widzisz? Wiesz co, sobie pokroję, żeby mi się wygodniej gryzło. Przepyszne.
Mhm.
Mhm.
Jak na boczek to nawet ładnie wygląda.
Jak ładnie.
No ładnie wygląda.
No bardzo ładnie.
Ja nie jem boczków, to wiesz, dla mnie to nie, no nie jem.
Nie jesz? Ja bez chleba. Przyprawa tutaj w środku. Pokaż.
Bardzo dobry. Bardzo dobry i bardzo ładny. Zróbcie sobie, jeśli macie możliwość. Folia celulozowa i oczywiście przyprawa Drwala dostępne w sklepie Jelux Polska. Link w opisie, kod rabatowy również. Moment. Mm. Przepyszny. Tak tego się spodziewałem właśnie. Przepyszny i śliczny i w ogóle wszystko naj. A więc, kochani, social media, Facebook, grupa Swojskie Gotowanie i Wędzenie. Zapraszam serdecznie Ciebie na tą grupę. Ostatni film w tym roku, dwa tysiące dwudziestym trzecim. Za rok się widzimy kolejny raz. Oczywiście pamiętajcie, TikTok, Swojskie Gotowanie, Instagram Swojskie Gotowanie, sklep internetowy Swojskie Gotowanie i Wędzenie kropka p l. Mówiłem jaki kod rabatowy do Jeluxa, czy nie mówiłem?
Mówiłeś.
Jesteś tego pewna?
Tak.
Aha. I co wy...
Ale możesz powtórzyć, bo na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jestem pewna. Cię nie słuchałam.
Wszystkie rzeczy niezbędne do wyrobów, wyrobów domowych dostaniecie w sklepie Jelux Polska. Link w opisie, kod rabatowy Kostrzewski dziesięć również w opisie pod tym filmem. Oczywiście polecam, żebyście sobie to zrobili raz jeszcze. Co tu więcej można powiedzieć? Uważam, że chyba to się broni samo, samo sobą, co? <laughs> Samo.
No raczej.
Dobrze to wygląda. A jak smakuje? Ja taki cieniutki sobie jeszcze plastereczek jakbym ukroił.
Ale to już za chwilę.
No dobrze, dobrze. Miłego dnia Wam życzę i wszystkiego dobrego w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I to chyba tyle. Polecam, pozdrawiam, cześć.